Ach, dzień na plaży. Chodźmy.
Łap! Świetnie ci idzie bieganie i odbijanie piłeczki. Czas na selfie. Ach, ale przyjemne słoneczko.
O, wszystko mnie piecze.
E, nie dotykaj mnie.
Nie mógłbym nawet, gdybym chciał.
I co teraz zrobimy?
Czekaj, chyba mam pomysł. Mamy przecież aloes. Możemy nim ukoić spieczoną skórę. Wezmę nóż i przetnę wzdłuż. O tak, widzisz ten żel? Zdejmę go łyżeczką. Super! I wkładam go do blendera. Jeszcze pokrywka i miksujemy. I już. Zrobił się bardziej wodnisty, więc mogę go wlać do foremek na lód. Teraz pozostało już tylko to zamrozić. Gotowe! Spójrz na te aloesowe kostki. Okej. Patrz na to. Chłodzi i jednocześnie koi. Aloes jest świetny na poparzenia. Popatrz, moja skóra od razu wygląda lepiej.
Wow, daj mi jedną.
Mamy całą foremkę. Bierz ile chcesz.
O, jak przyjemnie.
Nie ma to jak piknik w lecie. Pogoda bynajmniej jest idealna. No, prawie. Łap to, Sofia! Wracaj! Ach, w końcu. Udało się? Po całym parku za nim biegałam. O Boże! Weź to stąd! A, spadaj! Podrażniła mi skórę. Piecze! Mam tylko banana. Ale w sumie może pomóc. Lepiej iść z tym do lekarza. Ale skórka chociaż uśmierzy ból. Wow! Od razu lepiej. Uratowałaś mnie. Jesteś najlepsza. Wróciła, uważaj!
Ale dużo zebrałem. O tak. Uff, zmęczyłam się. Woda! Daj trochę, pić mi się chce. Ah, pewnie, trzymaj. Ej, nic tu nie ma. Wszystko wypiłeś. I co teraz? Samolub z ciebie. Ugh. Sorka, poszukam w namiocie. Niech to, ta też jest pusta. Zaraz, może tam. Ha, też nic w niej nie ma. No, wielkie dzięki. Zaraz wracam. Nabiorę trochę stąd. Wygląda okej. Ej, pachnie też. Betty, przyniosłem ci wodę. Żartujesz sobie? Skąd ją wziąłeś? Naprawdę myślałeś, że to wypiję? O, węgiel. Hmm, może się przydać. Najpierw wlewamy brudną wodę do naczynia. Ochyda, kto by to wypił? Teraz bierzemy butelkę i gazę. Przykrywamy nią otwór. I zabezpieczamy recepturką o tak. Odcinamy dół butelki i wsypujemy do środka węgiel. Potem piasek. Okej, i teraz kamienie. Kilka wystarczy. Zasypujemy wszystko piaskiem i na górze kładziemy jeszcze kilka kamieni. Teraz nakładamy butelkę na drugą i wlewamy wodę. Kamienie i piasek zbierają brud, a węgiel oczyszcza wodę. No, teraz można się jej napić. Przydatny hak, nie powiem, że nie. Widzisz, jaka jest czysta? Wow, aż mi się pić zachciało. Zapomnij. Jest moja. Tylko łyczka? Okej, w końcu po nią poszedłeś. Tak. Ale pycha. A, ale się wyspałem. Wow, uwielbiam łono natury. A, zionę konkretnie. Lepiej się ogarnę. Dobra, gdzie ta pasta? Fiu, co jest? O nie, cała się wylała. Jak to się w ogóle stało? Uwielbiam łono natury. Uch! Ała!
A, upadłem. To wszystko wyjaśnia. Ach, nic z tym już nie zrobię. Ale bałagan. Hej, chyba przyda ci się to. O, pozwól, że wyjaśnię. Wzięłam popit i pastę do zębów. Wycisnęłam po trochę do każdej przegródki. Właśnie tak. Potem wzięłam sodę oczyszczoną i posypałam nią pastę. Soda jest również dobra na zęby. Proszę, weź jedną. No dobra. No, miętowa. A teraz szczotkujemy. To działa, ekstra! Dzięki, naprawdę mi pomogłaś. Luzik, higiena jamy ustnej jest bardzo ważna. Muszę wszystko spakować. Jared, obróć się. Jeszcze jajka. Zaraz. Nie rozbiją się tam? Hmm. Czekaj. Chyba mam pomysł. Najpierw wbiję tu kilka jaj. Albo w sumie wszystkie. Pora na trzepaczkę. Okej, teraz butelka po wodzie. Wlewamy do niej mieszankę. Ekstra, nawet nic nie rozlałam. Zakręcamy. Super, i jajka gotowe. Dziwna jesteś. Może ty nie będziesz chciał jajecznicy, ale ja tak. Mogłaś po prostu użyć skarpety. Wkładasz jajko do środka i już. Widzisz? Jestem genialny. Och, Jared. Spakuję je teraz. Okej, wychodzimy już? Dobrze, namiot rozłożony. A ja mega zgłodniałem. Już? No dobra, pójdę coś przygotować. Patelnia? Jest. Daj mi kilka jajek. Już je wyciągam. Eee... Chyba mamy problem. <laughs> Haha, wiedziałam, że tak się stanie. Możesz to schować z powrotem. Dobrze, że wzięłam butelkę. Tak to się robi, żółtodziobie. Wystarczy je wlać na patelnię. O, ekstra! Wygląda wybornie, co nie? Trzymaj widelec. Mmm, na łonie natury wszystko lepiej smakuje.